Gdzie schowałaś swoje oszczędności? Moja mama jest teraz w naszym mieszkaniu. Nie może znaleźć twoich 300 tysięcy na zapłatę za nową kuchnię. Wrzeszczał mąż. Gdy usłyszał, co mu odpowiedziałam, rozłączył się i pobiegł do matki. Ale kiedy wpadł do mieszkania, zamarł z szoku. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Agnieszka Kowalczyk wpatrywała się w ekran telefonu. Przelew dotarł. Premia, nagroda za miesiące pracy, niewyspane noce, ciągły stres. Ułamek uznania, ale też ciężar, który natychmiast ścisnął jej żołądek. Wiedziała, że to nie tylko pieniądze. To była decyzja. A każda decyzja, którą podejmowała, była ostatnio jak prowokacja. Drzwi do salonu otworzyły się bez zapowiedzi. Michał wszedł z kubkiem herbaty, jakby wszystko było normalnie. Coś się dzieje? Zapytał, patrząc na nią spod oka. Dostałam premię. Odpowiedziała cicho, bez uśmiechu. Jeszcze nie wiem, co z nią zrobię. Ale wiem, kto już planuje za mnie. Michał napiął ramiona. W tej jednej chwili jego twarz stała się jak maska. Reakcja, którą znała zbyt dobrze. Moja mama chce dla nas dobrze. Agnieszka nie odpowiedziała od razu. Słowa krążyły jej po głowie, ale nie miały gdzie wylądować. Po chwili wypuściła powietrze przez nos, jakby próbowała wypuścić z siebie też frustrację. Dobrze. Według niej. Michał odwrócił wzrok. Jak zawsze, gdy rozmowa zbliżała się do strefy, której nie chciał dotykać. Kilka dni później siedzieli już w kuchni Heleny Nowak. Stół, krzesła, kubki. Wszystko na swoim miejscu jak zawsze. Tylko powietrze było inne, gęstsze. Zamówiłam nową kuchnię, oznajmiła Helena, nalewając kawy do filiżanek. 35 tysięcy. Pomożecie. Powiedziała to tak, jakby chodziło o zakup chleba. Jakby decyzja została już podjęta, a ich rola sprowadzała się do potwierdzenia jej rozsądku. Michał zamilkł. Żadnej reakcji. Agnieszka poczuła, jak w niej narasta ciśnienie. Wiedziała, że jeśli teraz nic nie powie, to zostanie wciągnięta w coś, czego nie wybrała. Podjęła pani decyzję dotyczącą naszych pieniędzy, bez zapytania nas o zdanie. Helena spojrzała na nią z chłodną uprzejmością. W rodzinie nie trzeba pytać o pozwolenie. Pomagamy sobie. To naturalne.
Milczenie, które zapadło, miało inną jakość niż zwykle. Nie było tylko niezręczne. Było jak mur. Jak granica, którą ktoś właśnie przekroczył. Michał dalej milczał. Spojrzał na matkę, potem na Agnieszkę, jakby próbował wybrać stronę. A może jakby chciał zniknąć. Agnieszka czuła, że nie chodzi tu o meble, pieniądze czy remont. To było coś większego. Cichy bunt, który narastał od lat, właśnie dostał głos. A ona nie była już gotowa milczeć. Po powrocie do mieszkania Michał od razu zamknął się w łazience. Ona została w przedpokoju, z torebką w ręku, z myślami, które z każdą minutą robiły się głośniejsze. W końcu usiadła na kanapie. Przypomniała sobie słowa Heleny, ten ton, jakby wszystko, co Agnieszka miała, było tylko czasowo jej, jakby tylko użyczała sobie życia, które tak naprawdę należało do innych. Kiedy Michał wyszedł, oparł się o framugę drzwi i westchnął ciężko. To tylko kuchnia, Aga. Naprawdę musimy o to walczyć? To nie kuchnia, odpowiedziała spokojnie, ale stanowczo. To fakt, że twoja matka decyduje za nas. Za mnie. A ty jej na to pozwalasz. Przesadzasz. Michał próbował się uśmiechnąć, ale nie wyszło. Zawsze była bezpośrednia, może trochę za bardzo. Nie chodzi o to, że jest bezpośrednia. Chodzi o to, że traktuje mnie jak powietrze. Jakbyś ty był wszystkim, a ja tylko dodatkiem. Portfelem bez głosu. Michał usiadł obok niej, ale zostawił między nimi przestrzeń. Nigdy tak o tobie nie mówiła. Bo nie musi mówić. To się czuje. Agnieszka spojrzała mu prosto w oczy. I ty też to wiesz. W ciszy, która zapadła, usłyszeli tylko odgłos zegara. Tykający rytm, jakby odliczał czas do kolejnej konfrontacji. Kilka dni później Agnieszka odwiedziła swoją siostrę, Martę. Ich relacje też nie były idealne, ale była to przynajmniej przestrzeń, gdzie mogła być sobą. Bez ról, bez masek. Mówisz, że zamówiła kuchnię za 35 tysięcy i po prostu kazała wam zapłacić? Marta uniosła brwi. Nawet nie zapytała. Michał nic nie powiedział. A ja mam wrażenie, że jestem intruzem w ich układzie. Bo jesteś. Wiesz dobrze, że Helena zawsze traktowała cię jak rywalkę. Ty odebrałaś jej syna, którego przez lata miała tylko dla siebie. Agnieszka spojrzała na siostrę z zaskoczeniem. Myślisz, że to o to chodzi? To zawsze o to chodzi. Marta wzruszyła ramionami. A Michał... On nigdy nie nauczył się stawiać granic, bo nigdy nie musiał. Wróciła do domu z głową pełną myśli. Michał siedział przy stole z laptopem, udając skupienie. Musimy porozmawiać, powiedziała bez wahania. Podniósł wzrok zaskoczony tonem jej głosu. Słucham.
Nie chcę żyć w układzie, w którym twoja matka podejmuje za nas decyzje. Albo jesteśmy partnerami, albo jestem twoją pomocą domową z numerem konta. Wstał. Przez chwilę wydawało się, że coś powie, ale tylko pokręcił głową. To naprawdę jest dla ciebie aż tak poważne? Michał. Podeszła bliżej. Głos jej zadrżał, ale nie od emocji, tylko od siły, z którą musiała się przebić. To zawsze było poważne. Ja po prostu przestałam to ukrywać. Michał nic nie odpowiedział. Spojrzał na nią długo, jakby nagle widział w niej kogoś, kogo nie znał, kogo ignorował. W nocy Agnieszka nie mogła zasnąć. Wstała, podeszła do okna. Zobaczyła w swoim odbiciu kobietę, która nie chciała już być tłem, która nie chciała się dopasowywać. To nie była tylko walka z Heleną. To była walka o siebie, o prawo do głosu, do przestrzeni, do życia na własnych warunkach. I coś w niej się zmieniło, coś nieodwracalnego. Agnieszka nie wiedziała jeszcze, co przyniesie jutro, ale czuła, że coś się zaczęło. Coś, co nie skończy się kuchnią. Wróciłam do mieszkania z wrażeniem, że coś przestało do siebie pasować. Nic nie było wyraźnie zniszczone, nic nie rzucało się w oczy, a jednak miałam poczucie, że przestrzeń, która miała być bezpieczna, została naruszona. Najpierw zniknęła bransoletka, drobiazg, który leżał zawsze w tej samej szkatułce. Potem banknoty, które odkładałam na boku, jak mały, cichy rezerwuar odwagi. Na początku próbowałam wytłumaczyć to sobie roztargnieniem, pomyłką, swoją własną winą. Ale za każdym razem, gdy Helena wychodziła po wizycie, czułam to samo ukłucie w żołądku. Jakby ślad po czymś, czego nie potrafiłam jeszcze nazwać. Nie mówiłam o tym Michałowi. Jego reakcja zawsze była taka sama. Wyparcie, usprawiedliwienie, obrona, zanim padło jakiekolwiek oskarżenie. Zaczęłam więc zbierać znaki w ciszy, w myślach, w pamięci. Zbyt długo żyłam w świecie, w którym moje przeczucia były traktowane jak przesada. Pewnego popołudnia podjęłam decyzję. Bez słów, bez zapowiedzi. Zainstalowałam kamerę w salonie. Dyskretną, niewidoczną, skierowaną na komodę i szafki. Ręce drżały mi podczas montowania urządzenia, jakbym przekraczała granicę, której nie można później cofnąć. Zrobiłam to, bo nikt inny nie wierzy w to, co czuję. Powiedziałam do siebie półgłosem, jakby wypowiedzenie tego na głos dawało mi twardy grunt pod nogami. Nie powiedziałam Michałowi. Nie byłam jeszcze gotowa na jego spojrzenie, w którym zawsze widziałam coś pomiędzy lojalnością wobec matki, a nieufnością wobec mnie.
Kilka dni później wróciłam do pustego mieszkania. Usiadłam przy stole i otworzyłam nagranie. Obraz był zwyczajny, spokojny, codzienny. Przez kilka minut nic się nie działo. Potem zobaczyłam ją. Postać wchodzącą swobodnie, jak do siebie. Te same ruchy, ta sama sylwetka, ta sama dłoń, która bez wahania zaglądała do szuflad. Dokumenty przeglądane bez pośpiechu. Banknoty wyjmowane w milczeniu. Przerwa. Kolejne otwierane miejsce. Chwila wahania. Nie ze wstydu, lecz z kalkulacji. Nie oderwałam wzroku od ekranu. Nigdzie nie krzyczałam. Niczego nie roztrzaskałam. Czułam tylko zimno. Głębokie, ciche, rozlewające się od środka. Moja teściowa. Kobieta, która mówiła o rodzinnych obowiązkach, o wdzięczności, o lojalności. To nie może być prawda, wyszeptałam, chociaż widziałam wyraźnie każdy gest. A jednak byłam tam sama, z obrazem, którego nie dało się zapomnieć. Wiedziałam, że w tym momencie coś się złamało. Nie tylko zaufanie do niej. Coś we mnie również. Wieczorem siedzieliśmy w salonie. Michał przeglądał telefon, jakby chciał uciec w świat, w którym nie istnieje ja ani ta rozmowa, którą musieliśmy odbyć. Czułam jednak, że to już nie była sprawa, którą można odłożyć na później. Michał, zaczęłam powoli, starając się panować nad głosem. Ktoś tu wszedł. Ktoś grzebał w naszych rzeczach. Podniósł wzrok, jakby zostało wyrwane z niego coś, czego nie chciał dotykać. O czym mówisz? To wygląda jak twoja mama. Zapadła cisza. Prawie słyszałam, jak w nim pracują myśli, jak ścierają się odruch, nawyk i wstyd. Masz pewność? Zapytał po dłuższej chwili. Widziałam to na nagraniu. Splotłam dłonie, żeby ukryć drżenie palców. On ścisnął swoje, aż zbielały mu knykcie. Odwrócił głowę, jakby próbował uciec przed odpowiedzialnością, która właśnie wpadła mu w ręce. Moja mama nie zrobiłaby czegoś takiego. Nie było w tym złości. Była ucieczka. Mur. Michał, odpowiedziałam cicho. Widziałam to. Mogę ci pokazać. Nie proszę cię, żebyś uwierzył w moje przeczucia. Proszę, żebyś uwierzył w to, co jest przed oczami. Na pewno istnieje jakieś wytłumaczenie. Odparł prawie błagalnie. Może zabrała coś przez pomyłkę. Może... Pomyłką nie jest to, że ty wolisz wierzyć w każdą wersję rzeczywistości, byle nie w tę, którą pokazuję ja. Spojrzał na mnie tak, jakby nagle ja stała się problemem, a nie to, co zobaczyłam. Chcesz, żebym oskarżył własną matkę? Głos miał napięty. Wiesz, co to dla niej znaczy?
A wiesz, co to znaczy dla mnie? Zapytałam, czując, że słowa wychodzą ze mnie jak coś, co było długo zamknięte. Żyć w małżeństwie i każdego dnia udowadniać, że nie jestem intruzem? Że mój głos jest tak samo ważny jak jej? Nie odpowiedział. Milczenie wypełniło przestrzeń między nami jak ściana, która rosła z każdą sekundą. Patrzyłam na niego i widziałam człowieka, który całe życie był uczony, że jedna kobieta ma prawo do wszystkiego, a druga do wyjaśniania się. Ty nie bronisz jej przed niesprawiedliwością, powiedziałam szeptem. Ty bronisz obrazu matki, którego boisz się stracić. Michał zacisnął usta. Nie zaprzeczył. I to bolało bardziej niż każde słowo. Tej nocy siedziałam na podłodze w salonie z włączonym, zatrzymanym kadrem nagrania. Jej dłoń w mojej szufladzie. Jej ruchy. Jej pewność. A obok mnie cisza mężczyzny, z którym dzieliłam życie. Zrozumiałam wtedy coś, czego wcześniej nie chciałam dopuścić do świadomości. Nie byłam częścią ich więzi. Byłam w niej obca. Gościem w relacji, której granice zostały ustalone na długo przed moim pojawieniem się. Michał żył rozdarty pomiędzy dwiema lojalnościami. Nigdy nie wybrał żadnej, więc wybór następował sam, za każdym razem, milcząco. Ja żyłam obok niego, ale byłam sama w środku naszego małżeństwa. A Helena nie była tylko źródłem konfliktu. Była lustrem wszystkiego, czego on nie umiał nazwać, a ja nie chciałam już dłużej znosić. Nad ranem wstałam, odłożyłam telefon i podeszłam do drzwi sypialni. Wzięłam oddech i wiedziałam, że następna rozmowa nie będzie o pieniądzach, nagraniach ani szufladach. Będzie o nas. Następnego ranka Michał siedział przy stole z telefonem w dłoni, gotów zmierzyć się z tym, co przez całą noc wypierał z głowy. Ekran świecił chłodnym światłem, a ja obserwowałam go z drugiego końca pokoju, nie mówiąc ani słowa. Nie ponaglałam. Wiedziałam, że ten moment musi nadejść w jego czasie. Włączył nagranie. Przez długą chwilę patrzył nieruchomo, jakby jeszcze nie wierzył własnym oczom. Potem przewinął. Zatrzymał. Odtworzył jeszcze raz. I znów. I jeszcze. Twarz napięta. Mięśnie zaciśnięte. Agnieszka, powiedział w końcu ledwo słyszalnie. To nie jest moja matka. Poczułam, jak coś się cofa we mnie. Jakby ktoś właśnie przesunął granicę, o której nawet nie wiedziałam, że istnieje. Odwróciłam się do niego powoli, próbując zrozumieć, co właściwie powiedział.
Co? To nie ona, odpowiedział. Jego głos był niepewny, ale w oczach pojawiła się ostrość. Postawa, ruchy, nawet sposób, w jaki otwiera szuflady. To nie jest moja mama. Ona tak się nie porusza. Nie oddycha w ten sposób. To ktoś inny. Milczenie między nami było inne niż dotąd. Nie bolało. Było oczekiwaniem. Przejściem. Zdecydowaliśmy się iść na policję. Posterunek był surowy, bezosobowy. Czekaliśmy w korytarzu, a ja czułam, jak w środku mnie coś pulsuje. Nie strach, nie gniew. Coś nowego. Coś, czego jeszcze nie potrafiłam nazwać. Inspektor Paweł Zieliński przyjął nas bez słowa oceny. Oglądał nagranie uważnie, nie okazując emocji. Miał twarz kogoś, kto widział już wszystko, ale wciąż potrafił słuchać. Kiedy skończył, skinął głową. Zajmiemy się tym. Kilka godzin później otrzymaliśmy telefon. Kobieta została odnaleziona. Zatrzymana. Miała dokumenty na nazwisko Klaudia, ale jej prawdziwe imię brzmiało Lidia Plutowska. Była kiedyś nauczycielką, miała rodzinę, pracę, życie, które na pierwszy rzut oka wydawało się zwyczajne. Kiedy weszliśmy do pokoju przesłuchań, siedziała już tam. Nie była związana, nie była agresywna. Tylko ten wzrok, chłodny, wypalony, zmęczony, nie pasował do nikogo, kogo znałam. Michał usiadł naprzeciwko niej. Ja zostałam za nim, w cieniu. Dlaczego? Zapytał spokojnie, bez agresji, ale z wyraźnym napięciem w głosie. Lidia uniosła wzrok i spojrzała mu prosto w oczy. Matka Agnieszki zniszczyła moje małżeństwo. Rozbiła je kawałek po kawałku. Straciłam wszystko. Lata czekałam na okazję, by odpłacić. Wy byliście środkiem. Cofnęłam się o krok. Jakby jej słowa były ciosem. Jakby właśnie wyrwała część przeszłości, o której nie wiedziałam, że może do mnie wrócić w taki sposób. Nie jestem moją matką. Odpowiedziałam cicho, ale wyraźnie. Lidia przekrzywiła głowę, jakby analizowała, czy warto mi wierzyć. Jesteś jej dziedzictwem. To wystarczyło. Nie potrafiłam tego unieść. Te słowa miały w sobie coś więcej niż oskarżenie. Były wyrokiem, wypowiedzianym bez cienia żalu. Ale w jej głosie nie było nienawiści. Było tylko zmęczenie. Zieliński przyglądał się całej rozmowie bez przerwy, jakby każde słowo miało znaczenie nie tylko dla sprawy, ale też dla nas samych. Michał odwrócił się do mnie i ujął moją dłoń. Mocno, bez słów.
Nie powinienem był ci nie wierzyć, powiedział tylko. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Ale jego gest był pierwszy od dawna, który nie był wymuszony. Nie był próbą ratowania wizerunku. To było coś, co mogło stać się fundamentem. Lidia spuściła wzrok. Cisza zawisła nad stołem jak cień. Myślałam, że zemsta wypełni pustkę, wyszeptała. Ale ona tylko ją powiększyła. Wyszliśmy z sali, nie mówiąc nic. Przez długi czas nie było między nami żadnej rozmowy. Ale wiedzieliśmy jedno. Żadne z nas nie wyszło stamtąd takie samo. Coś się zmieniło. Coś pękło, coś upadło. Ale w miejscu pustki mogło narodzić się coś innego. Michał szedł obok mnie. Nie przed, nie za. Obok. Po wszystkim, po policyjnych przesłuchaniach, po prawdzie, która oślepiła jak światło zbyt długo wyczekiwane, przyszła cisza. I w tej ciszy Agnieszka podjęła decyzję, która zaskoczyła wszystkich, nawet ją samą. Siedzieli w biurze inspektora Zielińskiego. Michał obok niej, milczący, ale obecny. Lidia została oficjalnie zatrzymana. Procedura wymagała decyzji ze strony poszkodowanej. Agnieszka uniosła wzrok. Nie złożę oskarżenia, powiedziała stanowczo. Zieliński uniósł brwi. Proszę? Nie chcę jej w sądzie. Nie chcę więcej nienawiści. Chcę tylko, żeby nigdy więcej nie była blisko. Żeby to się skończyło. Inspektor oparł dłonie na biurku, szukając w jej twarzy jakiegoś śladu wahania. Jesteś tego pewna? Agnieszka kiwnęła głową. Jestem. Niosę już dość tego, co nie było moje. Nie będę dalej dźwigać cudzych rachunków. Michał spojrzał na nią z czymś, czego nie potrafił ukryć. Zdziwieniem, ale też czymś więcej. Podziwem. Może wdzięcznością. Może czymś, co dopiero zaczynał rozumieć. Wieczorem zapadła decyzja, która wcześniej wydawała się nie do pomyślenia. Odwiedzą Helenę. Wchodzili do jej mieszkania w milczeniu, ale atmosfera, choć napięta, nie była już tą samą niewidzialną wojną. Helena otworzyła drzwi i spojrzała na nich bez swojej zwykłej surowości. Coś w jej oczach się zmieniło. Jakby po raz pierwszy nie wiedziała, jak zacząć. Zrozumiałam coś, powiedziała, unikając ich spojrzeń. Myślałam, że kontrola to troska, że jak będę trzymać wszystko w garści, to was nie stracę. Ale to był tylko strach. Bałam się, że odejdziecie. Bałam się, że zostanę sama. Michał podszedł o krok bliżej. Nie było w jego oczach gniewu. Było zrozumienie, ale też granica.
Troska nie może oznaczać władzy, mamo. Nie może być zależna od posłuszeństwa. Agnieszka dołączyła do rozmowy spokojnie, ale pewnie. Możemy spróbować od nowa, ale tym razem z granicami, wyraźnymi, niezmiennymi. Helena kiwnęła głową. Przez chwilę wyglądała, jakby miała coś jeszcze powiedzieć, ale tylko skinęła, jakby to, co usłyszała, wystarczyło jej za wszystko. To nie był koniec. To był początek, który nigdy nie przyszedłby bez pęknięć. Kilka dni później Agnieszka znalazła w skrzynce kopertę. Nie było tam adresu nadawcy, ale rozpoznała pismo. Drżało, jakby pisane było w emocjach, których nie dało się już trzymać w sobie. Zaczęłam terapię, pisała Lidia. Całe życie byłam więźniem przeszłości. Byłam pewna, że jeśli odegram się, jeśli zranię kogoś tak, jak mnie zraniono, odzyskam coś. Ale nie odzyskałam nic. Może teraz w końcu uda mi się to puścić. Agnieszka przeczytała list kilka razy, a potem schowała go do szuflady. Nie z żalu, nie z potrzeby zachowania, ale z decyzji, by niczego już nie palić, nawet jeśli nie zamierzała już do tego wracać. Nie było szczęśliwego zakończenia. Nikt nie wyszedł z tej historii całkiem uleczony, ale też nikt nie wyszedł z niej taki sam, jak wszedł. Helena zaczęła uczyć się ustępować. To nie było łatwe. Czasem potykała się o własne przyzwyczajenia, ale próbowała, a to było więcej niż kiedykolwiek wcześniej. Michał nauczył się mówić, kiedy wcześniej milczał. Stanął obok Agnieszki nie tylko jako mąż, ale jako partner. Czasem niepewny, ale już niebierny. Agnieszka nie zmieniła się w kogoś innego. Stała się sobą, bez kompromisów, bez tłumaczeń. Nauczyła się, że obrona siebie nie musi oznaczać utraty bliskości, że można kochać i jednocześnie mówić dość. Lidia znalazła późno początek żalu. Ale każdy początek jest lepszy niż wieczna cisza. Żadne z nich nie zapomniało. Blizny nie zniknęły, ale przestały być otwartymi ranami. Przestały krwawić w milczeniu. I to nie pieniądze ich zmieniły. Nie konflikty, nie oskarżenia. Zmienili się przez decyzje. Przez momenty, w których mogli zniszczyć. Ale wybrali coś innego. Coś trudniejszego. Zmienili się, bo postanowili nie powtarzać starych historii. I to właśnie ta przemiana, nie zemsta, nie wybaczenie, nie sprawiedliwość, została z nimi na zawsze.